Ha, musimy zacząć, tak? Okej, dobrze. Czekany możemy podzielić na czekany wspinaczkowe, turystyczne, ale jest też taka gałąź czekanów skiturowych.
Jest, jest, jest.
Czekany skiturowe troszeczkę dzielą się na te, które są wykonane z ultralekkich materiałów. No i też są czekany krótkie, w miarę lekkie, ale wykonane z mocnych materiałów stalowe. Teraz pytanie, czy podpowiesz nam, gdzie ten czekan by się najlepiej sprawdził, a gdzie ten?
Znaczy, jak chodzi o te czekany skiturowe, słuchajcie, no to te lekkie, o których Zbyszek mówi, zresztą no tutaj y, trudna, trudna nazwa, race.
Race. Dla, dla górali trudna, tak?
<laughs> To są, tak, tak, dla, dla góra trudne, syćko trudne.
Race. Okej.
Słuchajcie, takie super lekkie czekany, tak, race.
Okay. Race.
E, takie super lekkie czekany, no to przede wszystkim są używane y, do zawodów, bo tam jest to wymóg konieczny.
Mhm. Czyli, że muszą mieć czekan, natomiast obcinają.
Tak, tak. Raczej go tam nie używają, nie ukrywam, tak, no bo szybko, lekko i, i, i byle do mety, także raczej się tego nie używa i raczej ich nie polecam na taką zwykłą turystykę skiturową, bo to jest,
Mhm. Czyli ten temat zostawiamy troszeczkę dla psów, którzy startują w zawodach.
tak, dla sportowców, dla, dla, tak, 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 bo to zupełnie nie, źle to y, zagra w takiej zwykłej turystyce.
Mhm.
Natomiast ten czekan, który ty masz tutaj, który jest też lekki, ale trochę cięższy, do takiej turystyki skiturowej jest super, dlatego że
pięćdziesiąt centymetrów długości. Nie wystaje bardzo z plecaka skiturowego.
tak, tak. To przede wszystkim, poza tym też minęła ta era czekanów takich długich jak na filmach i, i to nie ma zupełnie sensu. Dobieramy do wysokości naszych kostek, stojąc pionowo i przede wszystkim czekan służy nam do podejścia w tej ostatniej fazie, tak? Jak już się mocno wystramia, tak?
Mhm. Czyli jak jest bardzo.
I to też nie jest, żebyśmy mieli jasność, to też nie jest dla wszystkich, dlatego że do góry tak, ale musimy pamiętać, że jeszcze w dół.
Mhm.
Chyba że na przykład tak jak w przypadku e, chociażby zawratu podejdziemy od strony zmarzłego stawu, gdzie się wystramia, a zjedziemy na piątkę, gdzie jest e, bardziej e, płasko.
A później piątkę. Mhm. Czyli podsumowując, turystyka, coś troszeczkę cięższego, coś, co wiemy, że no, wytrzyma każde hamowanie i nie tylko jedno hamowanie.
Podsumowując, te tak, tak, tak. No tak, tak i przede wszystkim to, co Zbyszek tu świetnie mówisz, pamiętam o tym, że nie ma aplikacji na Bluetootha do czekana i raków. Sam zakup i oglądnięcie filmiku w internecie nie powoduje, że mamy pewne nawyki zachowane. Trzeba, słuchajcie, iść na szkolenie, pod okiem instruktorów, fachowców, nauczyć się hamować, przepracować pewne, że tak powiem, bezwarunkowe odruchy, no bo potem to już jak się dzieje, to, to, to nie ma czasu na zastanawianie się i to poza zakupem trzeba też yy, poćwiczyć.
Mhm. Ja też chciałbym powiedzieć, że po szkoleniu, tak, bo robiłem szkolenie, przykładowo robił ktoś szkolenie rok temu, też przed sezonem fajnie byłoby pójść gdzieś na górkę i przypomnieć sobie przed sezonem, poćwiczyć albo
Zawsze, zawsze, tak, tak, to jest, to jest zawsze. Wszystkie takie rzeczy, tak, tak. I lawinówkę, i hamowanie, i chodzenie w rakach. To jest tak, że yy, no, każdy sezon to jest przerwa między jednym a drugim co najmniej z pół roku, nawet w Tatrach.
i trzeba sobie wszystko powtarzać.
I, i dobrze jest to, tak, tak, tak. To profesjonaliści też to robią, także my też szkolimy się i zarówno w pogotowiu, tak i, i przewodnickiej unifikacji, także to nie jest tak, że raz nabyta umiejętność zostaje, ale zawsze ją odtwarzamy.
Unifikację macie przy...
Na zdrowie.
Na zdrowie.